Hej, ty! Chodź do nas! A, okej, wiem, o co chodzi. Boisz się, bo jestem złym, okrutnym wilkiem. Standardowym złolem. A to moja ekipa. Miss Tarantula, pan Rekin, pan Pirania, pan Wąż.
Wszystko jasne?
Jasne?
Jasne, jasne.
Jasne!
Jesteśmy źli.
Tadam, czas na włam. Rekin, zrób zamieszanie.
Mogę improwizować?
Tak, ale subtelnie.
O matko, ja rodzę! Czy jest tu lekarz albo jacyś pracownicy ochrony, którzy opuszczą stanowiska i mi pomogą?
Nie dano nam szansy być kimś innym niż przestępcami, ale cóż, życie rozdaje karty, a my nimi gramy. Dobrze, pomogę pani. Nic się pani nie stało?
Dziękuję, skarbie. Taki z ciebie dobry chłopiec.
Że co?
Wszystko gra?
Tak, gra. Zastanawiałeś się kiedyś, jakby to było? Jakby wszyscy się nas nie bali?
Przestań, bo się wzruszę.
Po prostu zmienimy się na lepsze.
Uderzyłeś się w głowę.
Jesteście bardzo źle postrzegani. Musicie zmienić styl.
Ale będzie siara na dzielni.
Znudziło mi się to, rozumiesz? Nie chcę dłużej być.
Kim? Jednym z nas?
Musisz wybrać między swoimi przyjaciółmi a lepszym życiem.
Poza nimi nigdy nikogo nie miałem.
Masz szansę przepisać swoją historię. Co masz do stracenia?
Nie wiem, poczucie godności?
Ta cóż, ten statek już dawno odpłynął.
Proszę, laboratorium pełne bezbronnych świnek morskich.
Ja je uwolnię.
Co ty nagle taki prawy jesteś?
Halo, otwierasz czy nie?
Spokojnie, to nie jest takie proste, wiesz?
Co?
To ma być jakiś żart!
Miałeś je uwolnić, a nie zeżreć!
Dzięki mnie przeniosły się w lepsze miejsce.
Pan Wilk i spółka. Bad Guys. Wkrótce w kinach.